Mówisz, że ty jesteś Włodzimierz Północny?
Jestem John Północny.
No, czyli mój wujek.
No nie wiem, jak się nazywasz.
Eee, mówią mi Michael Wiercipięta.
Nie kojarzę nazwiska.
Ale to nieważne. Po prostu znasz tych ludzi, którzy mieszkają na tym, na tym, tym?
No ta, to moja rodzina.
No. No to ja jestem yy, synem tego. Yy, Kazimierza yy, Wiercipięty.
Kazia Wiercipięty?
No, Kazi, Kazisława, no.
To mogłeś tak od razu.
No.
No. Ja jestem szwagrem jego.
No.
No.
Cześć, szwagrem? Coś, coś właśnie po, powaliło nam.
A. Jesteśmy jak Johnny Silverhand. A się wypierdzielicie. Nie przejmuj się Małgosią. Ona ma wrzoty w dupie.
To jest Małgosia?
Ta. Małgosia Północna. Witam, Małgosia Północna. Witam, Małgosia Północna.
Znaczy, witam Małgosię Północną. Jesteś moją ciocią?
Nie, nie, to nie jest twoja ciocia. To jest randomowa stripteaserka.
O. To gdzie jest ciocia?
Ciocia nie żyje czterdzieści lat już.
Hmm.
Tak samo jak ty.
Co?
My że nie słyszeliśmy tego?
Czego?
W gazetach trąbiło o twoim zniknięciu, a później o śmierci.
Jako śmierci?
Pisali, że umarłeś w wypadku samochodowym.
Przecież to bzdury!
No teraz widzę, że to bzdury. Ciała, cała nasza rodzina przez lata myślała, że nie żyjesz. I dalej tak myślą.
Wuj, ale musimy coś z tym zrobić.
Co chcesz z tym zrobić?
No nie wiem, byłem ich w domu.
Kiedy?
Wczoraj. Wczorajszej nocy.
Cholera.
Co?
Pamiętam to.
Co pamiętasz?
Strzelałeś?
No, strzelałem w otwarte okno.
Widziałem cię.
Widziałeś mnie!
Ta. Pamiętaj, że twoja rodzina, czy nasza rodzina jest głuchoniema?
Jak to głucho nie ma?
No głuchoniema!
Jak?
Ech. Pamiętasz rancho starego Bena?
No?
On tam robił te wigibasy na tych, na trotylach.
Co?
No na trotylach, no dynamitem się bawił.
No, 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 no.
No. To on zawsze podrzucał takie paczki pod nasz dom, nie?
No.
No. I nasza rodzina tyle nasłuchała się tych paczek. Wiesz, że tak puk, puk, puk. No nie? Aż w końcu zostali głuchoniemami.
Ale to przecież jeszcze czterdzieści lat.
No tak. A twoja śmierć im tym nie pomogła.
Cholera. Ale że oni dosłownie już nic nie mówią?
Nie no, twoja córka i twoja żona mogą coś mówić jeszcze. Właściwie wyprowadzili, wyprowadzili dwadzieścia lat temu.
Wyprowadzili!
No. Ja pierdzielę. No jak, jak się to zaczęło, no to się wyprowadzili, nie? Jak usłyszeli, że ten stary Ben coś tam robi, to się wyprowadzili, no po co mają siedzieć?
Ech, no to w sumie prawda.
No właśnie.
Dobra, wuju. Fajnie się tak gawędzi, ale chyba będę spadł. Chociaż, wiesz może gdzie, gdzie teraz są moja rodzina? Gdzie jest moja córka i moja żona?
Ech. Pomyślmy. Mogą być gdzieś w okolicach Los Santos, albo Harmonii, nie, to jest Harmonii. Albo Paleto Bay, ale nie jestem pewny.
To są dwie różne strony.
Wiesz co? Radzę ci jechać do Paleto Bay, jest bliżej.
Ale to i tak jest dwanaście godzin w dwie strony drogi.
No tak, ale masz inny wybór. Do Los Santos masz cztery, cztery godziny samolotem.
No, a po co mi samochód, jak mogę tam dojechać?
Nie możesz tam dojechać, idioto. Przecież nas uczyli w tym, w książkach od historii, że tam jest takie wielkie jezioro.
A, no, no, jest jezioro, rzeczywiście.
No, i przez to jezioro można tylko samolotem przelecieć.
A czemu nie łódką?
Debilu, bo to jest jak trójkąt północny.
Oho, jak tra, to to.
No.
A wiesz może gdzie jest... A nie, dobra, ty jesteś wujem, żartowałem. Wiesz może gdzie jest mój ojciec?
No w tej chacie, nie? Tylko też głuchoniemy.
A matka?
No matka jeszcze się coś trzyma, ale chyba też nikt głuchoniema. Nie, musiałbyś sprawdzić.
Czekaj, no to kto się... W... Chwila, moment. Widziałeś mnie, tak?
Ta.
Nie wiedziałem, że to ja.
No nie, myślałem, że ktoś chce się włamać.
Czyli powiadomiłeś moich rodziców o tym, że ktoś chce się włamać, dlatego uciekli?
Ta.
Ja pierdzielę, to wiele wyjaśnia.
No, przecież oni by nie usłyszeli, nie? A ja usłyszałem, patrzyłem na ciebie z tej... Yy, z takiej góry, no nie, nie wiem jak to się nazywa. Ten silos. No i powiadomiłem ich tam na pagerze, im napisałem, nie?
Oho, to ma sens.
No.
Dobra, miło było poznać. A na pewno nie wiesz, gdzie jest moja córka?
Nie.
A wiesz może, jak moja żona się nią opiekuje?
Z tego co pamiętam, piętnaście lat temu wzięła... Yy, znaczy nie, piętnaście lat temu kogoś poznała.
Poznała kogoś.
No teraz ma tego, męża.
Ja pierdzielę.
No dziwisz się? Taka piękna kobieta, by się marnowi- by marnowała z tobą.
Jak marnowała?
No nie, nie żyłeś! No tak. No. Żegnaj, wuju.
Znaczy, żegnaj wuju.
Żegnaj. Przypomnieć nazwisko? Michał Wiercipięta. Michał Wiercipięta?
No. Ja, co, nie tak?
Nie no, tak, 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 jest okej. Tylko tak po prostu się zdziwiłem trochę. Myślałem, że jesteś północny.
No mam geny, nie? Wiesz jak to jest, jakby nasza rodzina ma, ma dwo, dwoje nazwisk. Od strony ojca i od strony matki.
To ty jesteś od strony matki?
No.
Eee, widzisz, no ja od strony ojca.
No.
No dobra, żegnaj Wiercipięto. Może kiedyś się poznamy jeszcze.
Żegnaj.
Do widzenia. Znaczy, do widzenia to już nie powiesz? Mi? Widzisz, ci powiedział. E, co za hultaj.
Dobra widzowie. W końcu poznaliśmy naszych jedynych ludzi, którzy mogą nas doprowadzić do naszego... Pożyczę. Do naszych tych... Mm, no... Naszej córki, nasze, naszej żony. Fuck. Więc spoko. Będziemy mogli się u nich kiedyś przekimać. Ale dobra. Na razie sobie pojedźmy stąd. Ale kurde. Co się dzieje, nie? Więc tak, mamy już potwierdzenie, że albo są w Los Santos, albo są w Paleto Bay. No ale to i tak. Najlepiej, żebyśmy w kolejnym odcinku czy coś pojechali do Paleto Bay bardziej, żeby poszukać naszej, naszą rodzinę. Ponieważ się nie opłaca raczej do Los Santos. Byśmy jeszcze mogli do, do domu północnych pojechać. Tylko nie wiem, czy by nas rodzina poznała. No a tu była ta krzyżówka, zobacz o co chodzi. A koszykówka, dobra, jestem idiotą. Koszykówka to tam wiesz, nie chcę widzieć koszykówkę. To jest kolejny motor, to jest taki lepszy w sumie motor, no dobra. Okej. Nie wiem, gdzie byśmy mogli się przekimać w sumie. Nie ma jakichś takich fajnych miejscówek. A może tutaj weź, żebyśmy weszli do tego.
Fuck, walnąłem coś. Bo mi się my mylą te głosy. Mnie boli gardło znowu. Dobra, tutaj się przekimam. Mm. No bo to jeszcze odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym. Elo.